Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy połączyć kamerkę Xiaomi Smart Camera C301 z naszym telefonem, niezależnie od tego, czy mamy Androida, czy też iPhone'a. Także najpierw musimy pobrać aplikację na naszym telefonie, aby móc połączyć kamerkę przede wszystkim z siecią Wi-Fi, ale też oczywiście właśnie z naszym telefonem, abyśmy mogli sterować zdalnie. Także na telefonie wchodzimy do sklepu z aplikacjami, na przykład do sklepu Play i następnie musimy wyszukać aplikację, która nazywa się Xiaomi Home. Wpisujemy coś takiego i to jest właśnie ta aplikacja, którą powinniśmy pobrać. Także naciskamy zainstaluj i następnie uruchamiamy aplikację. Na początku musimy zgodzić się na warunki korzystania z aplikacji, a właściwie na umowę użytkownika i politykę prywatności, więc naciskamy zgadzam się i kontynuuję. No i mamy także program zadowolenia użytkownika, który jest oczywiście opcjonalny, możemy go odrzucić, jeżeli nie chcemy z niego skorzystać i do niego się zapisywać. Następnie wybieramy nasz kraj. Oczywiście możemy po prostu przeskrolować listę albo możemy wyszukać, wpisując Polska. Po wybraniu naszego regionu będziemy musieli także utworzyć konto Xiaomi, jeżeli jeszcze nie mamy. Jako plus możemy skorzystać po prostu z naszego konta Google, jeżeli jesteśmy zalogowani na naszym koncie Google, no to wystarczy, że naciśniemy zaloguj i po prostu przejdziemy przez cały ten proces logowania. Możemy także po prostu zarejestrować konto bez korzystania z naszego konta Google. Także możemy nacisnąć zaloguj się. Po rejestracji bądź po zalogowaniu się możemy widzieć okienko z uprawnieniami. Oczywiście musimy uprawnić aplikację do korzystania z lokalizacji. Możemy użyć także dokładnej albo przybliżonej. Oczywiście także nie musimy zezwalać, aczkolwiek prawdopodobnie pewne funkcje nie będą dostępne, jeżeli na to nie zezwolimy. Także ja w tym wypadku zgodzę się. Co do powiadomień, tutaj raczej nie musimy się na to zgadzać, jeżeli nie chcemy. I teraz, aby dodać nasze urządzenie, mamy w zasadzie dwie opcje. Możemy zeskanować kod QR, który znajduje się pod spodem kamery w tym miejscu. Oczywiście otworzymy sobie to skanowanie w aplikacji, bądź możemy dodać ręcznie, ale oczywiście ten proces jest nieco trudniejszy. Pokażę na obydwu przykładach, jak to zrobić. Także naciskamy na plusik w prawym górnym rogu i następnie pokażę, jak zeskanować kod. Aha, i w ogóle zanim jeszcze zaczniemy skanować, musimy podłączyć naszą kamerkę do prądu. Korzystając oczywiście z kabla USB, podpinamy z tyłu w tym miejscu. I od razu zaznaczę, że głośnik będzie coś tutaj nam gadał, także przepraszam z góry za to, ale niestety nie da się ściszyć w trakcie konfiguracji tego głośnika.
Także włączamy i chwilę czekamy. Powinna nam się pojawić pomarańczowa dioda. Kamera także powinna się zacząć obracać i czekamy, aż skończy właśnie się w pełni obracać.
请用手机扫描机 身标签上的二维码，进入配置页面。
No i mamy właśnie naszą kwestię. Głośnik będzie gadał w języku chińskim oraz w języku angielskim.
Please use your phone to scan the QR code on the label of the.
Po zakończeniu kalibracji, kiedy już nam zarówno cała kamera, jak i
等待连接，Waiting for connection。
ta kamera, którą mamy w środku, przestanie już się ruszać, no to musimy przede wszystkim zresetować naszą kamerę. Reset dokonamy poprzez przytrzymanie tego przycisku, który mamy nad portem do ładowania.
等待连接，Waiting for connection。
Naciskamy i przytrzymujemy przez około 3 sekundy i głośnik powinien nas poinformować o tym, że kamera została zresetowana.
等待连接，Waiting for connection。
Powinniśmy usłyszeć reset successfully. Także trzymamy ten przycisk przez około 3 sekundy.
等待连接，Waiting for connection。
Możliwe, że też akurat nie usłyszymy tego, ale po około tych, powiedzmy nawet 6 sekundach możemy już puścić
等待连接，Waiting for connection。
ten przycisk i możemy zacząć skanować. Także wracamy do telefonu i następnie wybieramy skanuj. Oczywiście musimy zezwolić na korzystanie z aparatu, no bo oczywiście w jakiś sposób musimy zeskanować.
等待连接，Waiting for connection。
Także skanujemy. Następnie pojawi nam się informacja o resetowaniu urządzenia.
等待连接，Waiting for connection。
My już to oczywiście zrobiliśmy, więc nie musimy tego robić ponownie. Wybieramy resetowanie urządzenia i rozpoczyna nam się skanowanie. Staramy się trzymać nasz telefon blisko kamery, aby nie było problemu ze znalezieniem.
等 待连接，Waiting for connection。
Czekamy cierpliwie. Jeżeli byłby problem, to mamy tutaj także tekst, nie można znaleźć urządzenia i możemy wtedy spróbować zrobić to ręcznie w razie problemów.
等 待连接，Waiting for connection。
I zobaczymy, być może właśnie pojawią się te problemy. Jeżeli skanowanie będzie udane,
等待连接，Waiting for connection。
to przejdziemy do logowania do Wi-Fi. Będziemy musieli wybrać połączenie Wi-Fi i wychodzi na to, że będziemy właśnie mieli problem ze skanowaniem.
等 待连接，Waiting for connection。
Także myślę, że całkiem dobrze, bo akurat też pokażę, jak właśnie to zrobić. Ok, nie znaleziono urządzenia, więc możemy połączyć ręcznie.
等待连接，Waiting for connection。
Musimy wejść w ustawienia Wi-Fi i musimy wybrać odpowiednią sieć, która jest stworzona przez kamerę. Tutaj mamy także pokazane, jak ta sieć będzie się nazywać.
等待连接，Waiting for connection。
Także wybieramy ustaw Wi-Fi. Musimy oczywiście włączyć Wi-Fi. I następnie wybieramy właśnie sieć, która została stworzona przez Xiaomi. Brzmi ona mniej więcej właśnie tak jak tutaj.
等待连 接，Waiting for connection。
Kiedy już się połączymy, to po prostu wracamy. I następnie możemy wybrać sieć Wi-Fi dla naszej kamery. Ważne jest to, że niestety nie mamy tutaj dostępnych sieci 5G.
等待连 接，Waiting for connection。
Tutaj mamy wszystkie szare sieci 5G, także tylko sieci z 2,4 GHz są dostępne. Także wybieramy naszą sieć Wi-Fi i następnie się logujemy.
等待 连 接，Waiting for connection。
Dodatkowo oczywiście wyrażamy zgodę na umowę użytkowania i politykę prywatności i naciskamy następny.
网络信息获取成功，Network Obtained successfully.
I teraz czekamy, aż w pełni już się połączymy z naszą kamerą na naszym telefonie. Oczywiście, tak jak to było w moim przypadku, nie udało mi się od razu zeskanować urządzenia. Jeżeli Wam się z kolei uda zeskanować, no to powinniście właśnie mieć tamte wcześniejsze od razu okienko z logowaniem do sieci Wi-Fi. No i jeżeli hasło jest prawidłowe, to powinniśmy połączyć się wtedy już z urządzeniem. Także czekamy cierpliwie, aż się nam zakończy łączenie. Jeżeli będą jakieś problemy z połączeniem urządzenia, to po prostu cofamy do tego właśnie okienka i jeszcze raz spróbujemy wtedy zresetować naszą kamerę.
等待连接，waiting for connection。
Ja akurat właśnie miałem ten problem, więc spróbujemy jeszcze raz. Naciskamy i przytrzymujemy przycisk od resetowania i zobaczymy, czy tym razem uda się faktycznie zresetować.
等待连接，waiting for connection。重置成功，reset successfully。正在启动，请稍后。
Ok.
Starting, please wait。
Teraz już na pewno się udało.
等 待 连接，waiting for connection。
Usłyszeliśmy reset successfully, także wybieramy jeszcze raz resetowanie i jeszcze raz próbujemy skanować. No i dobrze, w końcu się udało połączyć i następnie, kiedy już się połączymy, no to musimy wybrać pomieszczenie. Jest to takie po prostu przypisywanie kamery do naszych własnych ustalonych pomieszczeń. Możemy sobie wybrać od razu jakieś tam gotowe pomieszczenia, bądź możemy stworzyć sobie nowe pomieszczenie w razie potrzeby. Ja tu już mam przygotowane, więc po prostu wybiorę, że to jest sypialnia. Przechodzimy dalej. Możemy sobie także ustawić nazwę kamerki, jeżeli chcemy. Szczególnie jest to przydatne, jeżeli mamy kilka takich kamerek. Możemy następnie sobie wyświetlić duże karty na stronie głównej. No, myślę, że tak możemy zostawić. Oczywiście, jeżeli ktoś nie chce, to można tutaj wyłączyć i przechodzimy dalej. Od razu mamy także opcję zaproszenia innych członków rodziny do wspólnego korzystania z aplikacji i dzięki temu mamy możliwość udostępnienia kamery. Aczkolwiek oczywiście nie musimy tego robić tutaj. Także na razie nie udostępniamy i wybieramy nie monituj. No i tak właśnie wygląda menu kamery. Możemy także nacisnąć na te trzy kropki w prawym górnym rogu, aby udać się do ustawień. Mamy także możliwość po prostu wyłączenia kamery. Dodatkowo mamy tutaj także taką opcję, która pozwala nam na sterowanie kamerą. Możemy przemieszczać się w górę, w dół, lewo i prawo i tak dalej, i tak dalej. Pokażę jeszcze, jak możemy połączyć się bez skanowania kodu QR. Jeżeli mamy jakiś problem ze zeskanowaniem, no to możemy, tak jak wspomniałem wcześniej, zrobić to ręcznie. Także usuwamy urządzenie
正在启动，请稍后。
i skanujemy jeszcze raz.
Starting, please wait。
Tylko tym razem robimy to oczywiście bez podnoszenia kamerki, bez skanowania kodu. Także naciskamy na plus jeszcze raz w prawym górnym rogu i tym razem wybieramy dodaj urządzenie. Następnie wybieramy kamera. Tutaj oczywiście mamy możliwość skanowania, natomiast my z racji, że uznajemy, że nie możemy zeskanować, wybieramy dodaj ręcznie.
请用手机扫描机 身标签上的二维码。
进入配置页面。Please use your phone to scan the QR code on the label of the camera to enter the configuration page. 等待连接，waiting for connection.
Tak, dziękuję bardzo pani kamerko.
等待连接，waiting for connection.
Wybieramy, właściwie to szukamy i wybieramy Xiaomi C301. W moim wypadku jest to w tym miejscu.
等待连 接，waiting for connection.
No i wybieramy resetowanie urządzenia. Czyli jeszcze raz, jeżeli będzie trzeba, to oczywiście resetujemy urządzenie. Ja już nie będę tego robił. I rozpoczyna nam się po prostu skanowanie. I mamy praktycznie dokładnie to samo.
等待连接，waiting for connection.
Tak jak mieliśmy w przypadku skanowania nawet kodu QR. Tutaj jak widać od razu mamy połączenie z siecią.
等待连接，waiting for connection.
No i w zasadzie to tyle. W ten sposób również możemy się połączyć. Jeżeli jeszcze raz nam się odpali kamerka, to wybieramy jeszcze raz dodaj ręcznie.
请输入四位数字密码。Please enter the four-digit password.
I teraz nasłuchujemy.
0 0 4 4 8 8 3 3。网络信息获取成功。
Musimy posłuchać właśnie kodu, który usłyszymy z kamerki.
Network information obtained successfully.
Ten kod jest podawany po kolei w języku chińskim, angielskim, chińskim, angielskim, a dokładniej cyfry.
网 络连接成功。Network connected successfully.
Dlatego tutaj, no niestety jest ważne, aby znać przynajmniej po angielsku cyfry od 0 do 9.
账 号绑 定成功。Successfully paired with account.
Ale jak widać, w ten sposób również można się połączyć. Także w zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o łączenie kamerki z naszym telefonem. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.